Witaj. W tym filmie pokażę Ci, co kryje się w menu Społeczność. Klikając na prezenty, możemy przeglądać zarówno wysłane prezenty, jak i te, które otrzymaliśmy od innych użytkowników. Możemy je również kasować. Oczywiście skasowanie wysłanego już prezentu nie spowoduje usunięcia go u odbiorcy. Klikając na Księga Gości, możemy zarządzać wpisami do naszej Księgi Gości. W zakładce Wszystkie wpisy możemy zarządzać widocznymi już w Księdze Gości wpisami. Jeżeli natomiast zaznaczyliśmy w ustawieniach prywatności akceptacja wpisu do Księgi Gości przed publikacją, wówczas w zakładce Oczekujące wpisy będziemy mogli zatwierdzić lub skasować wpisy, które zostały dodane, ale nie są jeszcze widoczne. Czynność tę wykonujemy, klikając na odpowiednie odnośniki, czyli kasuj wpis i akceptuj wpis. Jeżeli chodzi o wydarzenia, opcja ta nie jest obecnie dostępna, nie będę się więc nad nią rozwodził. Bardziej istotne jest to, że klikając wydarzenia w górnym menu możemy widzieć urodziny naszych znajomych. To wszystko, dziękuję bardzo.